Witam serdecznie. Dzisiaj nietypowo, bo podczas jednego wyjazdu na ryby nagramy dwa filmy. Za ten z góry przepraszam, bo moim zdaniem nigdy nie powinien pojawić się na... Teoretycznie nigdy nie powinien pojawić się na naszym kanale, bo będzie o niewędkarskiej tematyce. Natomiast praktycznie uznałem, że być może dla jakiejś grupy ludzi uratuje bardzo duże sumy pieniędzy, ciężko zapracowanych pieniędzy, które by mogli przeznaczyć na zakup tego auta. I właśnie chciałbym się na jego temat wypowiedzieć po dokładnie 2 latach użytkowania. Zacznę od początku. 2 lata temu miałem wypadek, w którym swój żywot zakończyło nasze dotychczasowe wędkarskie auto. To był Fiat Ducato, przejechał wtedy bezawaryjnie 100 tysięcy kilometrów. No ale niestety stało się jak stało. No ale jako że byłem zadowolony z dotychczasowego auta, od razu pobiegłem do salonu Fiata, skonfigurowałem auto, już miałem podpisywać umowę kupna tego auta i przypomniałem sobie, że siedzenie pasażera w tym Ducato, na którym Basia siedzi, to było jak deska, że tam się nie dało, po prostu było jedno wielkie cierpienie, męczarnia. Jak wiecie, my jeździmy tylko w długie trasy, więc komfort nie tylko kierowcy, ale i przede wszystkim pasażera Basi jest bardzo ważny. I jakież było moje zdziwienie, jak się okazało, że wtedy przynajmniej Fiat nie miał takiej możliwości skonfigurowania wygodnej kanapy. No niestety, to był argument, że jakby z przykrością musiałem, przeprosiłem panią, odmówiłem, no i jaką miałem alternatywę? Kilometr, 2 kilometry dalej był salon Renault ALCAR w Olsztynie. No i na placu stało to konkretne auto. Zależało mi na czasie, bo zaczynał się sezon zawodów, wyjazdów. No i od ręki to auto kupiłem. Od razu też zaznaczę, że jestem gotów przepłacać za tą stratę, którą generuje auto po wyjechaniu z salonu, właśnie za to, że nie znam się na motoryzacji, jeżdżę w długie trasy, na bardzo ważne zawody, na bardzo ważne wyjazdy i jakby komfort i świadomość niezawodności auta ma dla nas bardzo dużą cenę. Stąd odkąd mam taką możliwość, zawsze kupywałem auta, że tak powiem, prosto z salonu. No i cóż, jakież było moje zdziwienie, bo przez 10 lat nie miałem nigdy, wtedy przez 8 lat nie miałem nigdy żadnej usterki w żadnym aucie. To jakby no po to kupywałem właśnie te nowe auta i zawsze miałem takie doświadczenie, że nowe oznacza niezawodne. Jakież było moje zdziwienie, kiedy po przejechaniu 2000 kilometrów, jechaliśmy wtedy na zawody, zapaliła się kontrolka silnika, która zresztą teraz też się pali.
Tylko teraz już nie robi na mnie takiego wrażenia. No ale wtedy no to był szok, w ogóle tu się jakiś klucz zapalił, silnik się zapalił, no to cóż, no co to trzeba ratować samochód, laweta, na zawody nie dojechaliśmy, na lawecie wracamy do domu, 300 kilometrów, auto odstawiamy do serwisu, no tam generalnie skasowali tam tą usterkę, to znaczy wtedy to mówili o jakimś błędzie. No i cóż, teraz jakbym miał opowiadać o każdej wizycie w serwisie, no to ten film trwałby 2 godziny, a zależy mi na tym, żeby trwał jak najkrócej. Więc powiem tak to pokrótce i postaram się wszystko streścić. Ten samochód ma przejechane 52 tysiące kilometrów. Jeżeli na każdą pojawiającą się kontrolkę trybu awaryjnego, z silnika, klucza, to ten samochód miałby przejechane około 2000 kilometrów przez te 2 lata, natomiast wszystkie pozostałe kilometry musiałbym przemierzyć na lawecie. To są fakty. Tylko 2000 kilometrów to auto nie przejechało na trybie awaryjnym. Po prostu po pewnym czasie i iluś wizytach w serwisie zrozumiałem, że już na te rzekome błędy to nie ma co zwracać uwagi. Grubsze problemy się zaczęły już po pół roku, już zaczęły padać jakieś tam poszczególne elementy. No i teraz skąd moja złość i dlaczego po 2 latach to nagrywam? Bo ciągle wierzyłem, że to auto miało jakieś po prostu, to się nazywa choroby jakieś tam wieku dziecięcego, no bo wiadomo, nowa generacja, jakieś problemy i wierzyłem w to, że Renault po prostu te problemy szybko rozwiąże i moje auto będzie sprawne. No ale już jakiś czas temu zorientowałem się, że no kurczę, nie mogę używać tu brzydkich słów, więc będzie mi się teraz trudno wypowiedzieć, ale generalnie podejście Renault, podejście serwisu w Olsztynie, nie wiem, no tak delikatnie powiem, żenada, nieuczciwość, to są takie najdelikatniejsze rzeczy, jakie mi przychodzą do głowy.
No katastrofa po prostu.
Po 2 latach obcowania z tą firmą, gdzie w serwisie Renault w Olsztynie bywałem częściej niż u mamy i nie, to nie jest żart, a do mamy mam <laughs> taką samą odległość jak do tego serwisu. No po prostu mam zerowe zaufanie do tej firmy, do tego auta. To jest tragedia. Cały czas mówię najdelikatniej jak umiem, tak? No ale teraz powiem o takich najbardziej przykrych sytuacjach. Byliśmy na przykład w Holandii na zawodach, do których były dla mnie strategiczne wtedy zawody. No i to były 3 starty wtedy i w jednym starcie, że tak powiem, nie wzięliśmy udziału, bo nie dojechaliśmy. Po prostu zapaliła się kontrolka stop, Mój samochód stanął, silnik zagotowany, okazuje, dymi się wszystko, okazuje się, że no, nie ma płynu w chłodnicy, no laweta, coś tam, okazało się, że no tam oni tam w Holandii nam tam dolali płynu do tej chłodnicy, no i no ale ostatecznie już nie chciałem, no i tam jakoś jeszcze na te kolejne zawody, że tak powiem, dojechaliśmy.
Dymi nam się spod klapy tutaj, tak.
No i jak już wyjeżdżaliśmy z Holandii, no to po iluś tam kilometrach znowu stop, już dolewanie płynu tam do chłodnicy to nic, że tak powiem, nie dawało. No niestety wróciliśmy z Holandii sobie lawetą, tak? Wątpliwa przyjemność, ogromny stres, strata czasu i tak dalej. Ta sytuacja z tym, że pojawiła się kontrolka stop, nie możesz dalej jechać, wykluczyła mnie w tamtym roku jeszcze z dwóch zawodów, tak? Bardzo dla mnie ważnych wtedy, z czego jedne to były zawody w Czechach. No to też sobie łatwo wyobrazić, jaka to jest przyjemność. Cały czas rozmawiamy o nowym samochodzie, tak? No i teraz jakby opowiem jeszcze dodatkowo, czyli już jakby mam nadzieję, że każdy, ja nie chcę tutaj wymieniać tych poszczególnych usterek, bo tego jest za dużo. Tu się po prostu psuje wszystko. Paka to uważam, że jest po to, żeby wozić płyn do chłodnicy i olej, tak? A nie tylko sprzęt wędkarski. I teraz jeszcze wypowiem się już tutaj konkretnie na temat pracy samego serwisu w Olsztynie, bo wiadomo, że jeżeli ktoś kupuje auto, to znaczy <laughs> teraz dla mnie to jest wiadome, wtedy to nie było dla mnie wiadome, teraz jak będę kupował kolejne auto, to najpierw sprawdzę opinię o serwisie, no bo <clears throat> to jest, teraz już wiem, jakie to jest ważne, żeby ten serwis działał dobrze. Jeżeli chodzi o serwis ALCAR w Olsztynie, to no znowu mogę powiedzieć delikatnie, żenada, najgorsza firma, z jakąkolwiek w życiu się zetknąłem, niezależnie od branży, zero profesjonalizmu, olewactwo, momentami chamstwo, brak jakiegoś zrozumienia klienta. No i to są takie nieprzyjemności, że tak powiem, nie teoretyczne, no to są takie emocjonalne nieprzyjemności, natomiast takie praktyczne nieprzyjemności, to auto przestało w ich serwisie z 3 miesiące łącznie, 2 to na pewno, a może 3. I nigdy, to akurat już nie zależy chyba od serwisu, ale od polityki Renault, proszę sobie wyobrazić, że nie ma czegoś takiego jak auto zastępcze. Auto zastępcze dostaje się na 3 dni tylko, a dwie naprawy trwały po prawie miesiącu. Znaczy naprawy.
Zawsze wypożyczaliśmy samochód.
Musiałem wypożyczać, ja wydałem przez ten czas, no kurczę, no kilka tysięcy złotych na wynajem auta. No to nie po to, czyli kupuję auto nowe, mam ubezpieczone, wszystko fajnie, ale <laughs> no ale dla mnie zawsze jak się pojawiały jakieś drobne jakieś problemy, zazwyczaj to były jakieś kolizje w innych moich autach, no to dla mnie zawsze było oczywiste, że samochód jedzie do serwisu, serwis daje mi auto zastępcze, to było naturalne.
Ale w Renault jest tak, że auto dostaje się tylko na 3 dni. <laughs> No jak to co to jest dla mnie 3 dni, jak my wyjeżdżamy na zawody na tydzień, na dwa? No więc musiałem sobie po prostu wynajmować te samochody, tak? I wydawać na to bardzo konkretne pieniążki. No i co? No i teraz kolejny problem. Jak już <laughs> o czym to świadczy, że na przykład teraz jak wczoraj zadzwoniłem, że znowu zapaliła mi się, bo niedawno byłem w serwisie, znowu zapaliła mi się kontrolka silnika, znowu chyba jest to samo, czyli prawdopodobnie jest uszkodzona, to się nazywa chłodniczka EGR, już pewnie trzeci czy czwarty raz. Już pomijam to, że auto już nie jest od miesiąca na gwarancji. No i wczoraj się dowiaduję, ten problem nie był od początku rozwiązany, wczoraj się dowiaduję, że no to teraz już wiadomo, wie pan, rozumie pan, że to już nie możemy zrobić na gwarancji, bo 2 lata minęły. Czyli nie ma znaczenia to, że to się psuje cały czas od roku i nie zostało to skutecznie rozwiązane. Czas jakby <laughs> gwarancji minął, no ale dobra, już machnąłem na to ręką. Zrobię sobie to sam w niezależnym serwisie. No i teraz tak, chodzi o to, że wczoraj dowiedziałem się, że ja mogę sobie auto za 2 tygodnie przywieźć na diagnozę, no a może za kolejny, a potem to zobaczymy po diagnozie, poczekamy, może uda się zapisać na jakąś tam ewentualną naprawę. Fakty są takie, że żeby zapisać się na cokolwiek w serwisie ALCAR przynajmniej, no bo tylko z tym serwisem miałem do czynienia, na jakąkolwiek naprawę i tak dalej, to są tygodnie. To nie jest tak, że ja miałem jakąś usterkę i sobie z marszu jechałem, oni tam podłączali auto do komputera i ją rozwiązywali. Nie! Ja musiałem czekać tygodniami na to, żeby ktokolwiek się zainteresował moim autem. No ale o czym to świadczy? No raz, że nieprofesjonalizm serwisu to jedno, ale drugie, że po prostu oni mają tyle tych aut na placu stoi do naprawy, że to nie przypadek, że oni się nie obrabiają. Po prostu jeżeli każdy, no bo jak się już potem zorientowałem, zacząłem czytać, przeglądać internet, to te wszystkie problemy, które ja mam, ma większość użytkowników tych aut, przynajmniej ci, którzy o tym piszą w internecie, tak? A ilu jest takich, no bo ja o tym nie pisałem. No nic, naszych widzów przepraszam, ale może akurat ktoś zamierzał kupić jakieś auto marki Renault, a może nawet w serwisie, w salonie w Olsztynie, no to z mojej strony bardzo mocno bym się zastanowił, mówiąc wprost, nie polecam.
Nie polecamy.
W ogóle to jest moje ostatnie auto tej marki, pierwsze i ostatnie.
No i oczywiście ja nie chcę tym dalej jeździć. Kupię sobie nowe auto, jeżeli ktoś ma jakieś konkretne doświadczenia z nowymi autami, bardzo, tylko zaznaczam, bardzo pozytywne lub bardzo negatywne, to proszę jakąś prywatną wiadomość napisać do nas maila, bo może ktoś mi poleci coś fajnego i jak takich wiadomości byłoby kilka. I w drugą stronę, jeżeli będzie kilka negatywnych na jakiś konkretny model, mam na myśli oczywiście nowe auta, to będę miał jakiś punkt odniesienia bardzo ważny, tak? No bo wiadomo, w internecie tego jest tak dużo, że trudno jakieś wyciągnąć sensowne wnioski. Dziękuję bardzo i przepraszam.